Świat jest coraz bliżej nas, a rozwój handlu międzynarodowego i elastyczność rynku zapewniają rosnący popyt na usługi transportowe. Scania to jeden z najważniejszych na świecie producentów samochodów ciężarowych i autobusów. Właśnie ten segment rynku stawia największe wymagania, oferując w zamian najwyższą rentowność i tempo wzrostu. Jesteśmy na rynku od ponad stu lat. Od początku działalności w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wyprodukowaliśmy już blisko półtora miliona pojazdów. Nasze fabryki znajdują się w Europie i Ameryce Południowej, a za dystrybucję odpowiada sieć ponad tysiąca serwisów w blisko stu krajach. U podstaw identyfikacji korporacyjnej Scania leży jakość naszych produktów i usług, podejście do pracy naszych ludzi oraz wyznawane przez nich zasady. Nasze trzy podstawowe wartości to po pierwsze klient, szacunek dla jednostki i jakość. Klient jest dla nas zawsze w centrum uwagi. Przygotowujemy dopracowane, kompleksowe rozwiązania dopasowane do konkretnych potrzeb i wymagań. Z tego względu tak ważne jest jak najpełniejsze zrozumienie specyfiki branży i profilu biznesowego każdego klienta. Szacunek dla jednostki oznacza w Scania korzystanie z wiedzy, doświadczenia i zaangażowania wszystkich współpracowników. Wysoka jakość w Scania ma zagwarantować satysfakcję i zysk klienta. Wychodząc naprzeciw potrzebom klientów, Scania podnosi standard swoich produktów i usług. Scania zajmuje się rozwojem, produkcją i sprzedażą samochodów ciężarowych o masie całkowitej powyżej szesnastu ton, służących do transportu długodystansowego, konstrukcyjnego i dystrybucyjnego. Nasza oferta produktowa obejmuje autobusy, w szczególności przeznaczone dla dużej liczby pasażerów, które są wykorzystywane w transporcie miejskim i lokalnym, jak również międzymiastowym i turystycznym. Zajmujemy się produkcją silników stosowanych w zespołach prądotwórczych, sprzęcie przemysłowym i rolniczym oraz na statkach i jachtach. Coraz większego znaczenia w działalności Scania nabierają produkty i usługi z sektora finansowego, zapewniające naszym klientom kontrolę kosztów i optymalizację czasu eksploatacji.
Bycie wysoce konkurencyjnym w coraz trudniejszych warunkach współczesnego rynku wymaga od Scania stałego rozwoju i podnoszenia wydajności pracy. Służy temu wprowadzony przez Scania globalny system produkcji Scania Production, system S P S. Wszystkie nasze zakłady na świecie pracują zgodnie z jego wytycznymi, stosując te same metody pracy, zasady kontroli jakości i standardy ochrony środowiska. S P S zapewnia efektywną kosztowo produkcję przy wysokiej kreatywności i elastyczności. Dzięki wdrożonemu przez Scania systemowi produkcji modułowej klient może liczyć na produkt optymalnie dostosowany do konkretnych potrzeb jego firmy. Nie sposób przecenić roli, jaką kierowca odgrywa w ekonomice, eksploatacji pojazdu, zapewnianiu bezpieczeństwa ruchu drogowego czy trosce o czystość środowiska. Aby ułatwić pracę kierowców, wszystkie pojazdy Scania wyposażone są w system wspomagający, który ogranicza spalanie, podnosi bezpieczeństwo jazdy i minimalizuje szkodliwy wpływ na środowisko naturalne. W celu dalszego podnoszenia kwalifikacji kierowców wprowadziliśmy program szkoleniowy w ponad czterdziestu krajach. Scania jest ponadto organizatorem cyklicznych zawodów dla młodych kierowców, podczas których testowane są ich umiejętności bezpiecznej i oszczędnej jazdy. Zawody te odbywają się w Europie, Ameryce Południowej, Afryce, Azji i Australii, przyciągając ponad pięćdziesiąt tysięcy ochotników. Już pod koniec dziewiętnastego wieku pierwsi klienci Scania mieli okazję docenić swój wpływ na proces projektowania pojazdów. Tradycję tę kontynuujemy już od przeszło stu lat. Scania aktywnie poszukuje długofalowych, zrównoważonych rozwiązań dla potrzeb transportowych przyszłości. Celem Scania jest pięćdziesięcioprocentowa redukcja emisji dwutlenku węgla na tonokilometr pojazdu w latach dwa tysiące do dwa tysiące dwudziestego. Osiągnięcie tego będzie możliwe dzięki zwiększonemu wykorzystaniu paliw alternatywnych, innowacjom takim jak na przykład pojazdy hybrydowe oraz ciągłemu poszukiwaniu i wdrażaniu nowoczesnych rozwiązań. Jako lider w produkcji pojazdów już dzisiaj wiemy, w jaki sposób postęp technologiczny może przynosić zyski naszym klientom w przyszłości.
Uznanie dla naszych produktów i usług wynika z bezpośredniego zaangażowania wszystkich współpracowników w rozwój i usprawnianie pracy na każdym stanowisku. Wspólnie z naszymi klientami i pracownikami tworzymy produkty przyszłości.